Bill?
Run! Run!
Już Rosja się tu pojawiła, czy co?
Hey!
Co to kurwa było? Ja pierdolę, ale skurwysyny. No to teraz to już zero litości.
You just watch this. Shitty, cheap bad or something. There's some more on the bench. Ta-da! Oh, damn!
A ja pierdolę, najebałem się bimbru, a jeszcze ten stracił rękę. No zajebiście, tylko w Vice City.
Watch out! Charlie the tree line!
Action.
Whoa! Now that's big.
12 inches. That is regulation, baby.
No to tak się wchodzi w branżę filmową. Zastrasz menadżera, aby aktorka wystąpiła. Okej, zanotowane.
Hey, Mercedes.
Hey, Tommy. You want a party?
I've heard your name in certain circles.
Not now, sweets. You interested in doing some movies?
Of course, as long as it's cheap and sleazy.
I don't think that was my <laughs> You're hired. Get in.
Mercedes i Candy Sucks. No nie ma lepszego połączenia, no nie ma.
Whoa. <laughs> Cool shark.
Obviously, you are suffering from hearing problems, so I'll try again. Where's the goddamn money? Where's the goddamn stuff? And where's my cut of your new action? You are making an idiot out of me, Tommy, and I'm not laughing yet.
Jak nie, jak tak?
Well, Candy is a natural. And that new girl, she's insatiable. She went through half the cast and crew before I even took a light reading.
Dlaczego to nie chce w górę lecieć? Jak ja mam tym latać?
Tym się nie da latać. Na jakimś zakręcie. Na tym zakręcie. O chuj, to nie będzie takie łatwe. Ja tam jeszcze jakoś wymanewruję. Ło! Dobra, jeszcze jakoś lecę. Pytanie będzie, jak będzie z lądowaniem.
Candy, you know Shrub.
Okay, Candy.
You guys get up to
Okay, Candy Bar.
Oh, yeah.
anything kinky?
Okay. Uh-huh.
Oh, yeah.
All right there.
Oh, yeah.
Okay.
<laughs> Yes.
All right. Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes.
Yeah, Candy.
Oh.
Yeah,
Please tell me you
Oh.
Candy.
got that.
Was that part of the, or was she talking to?
Hey, I can never tell.
Od razu do basenu? To niezła zabawa.
Candy, could you call me Martha?
The Samaritans don't just jump, hyper jump. Czyli to sugeruje, że mam skoczyć? A nie wiem. XD. Jak on się ubrał?
Martha, someone's watching. How kinky. I'm sorry, but I just can't swallow this right now.
Oh, come on, darling. He's hung like a sperm whale, for pity's sake. How can you not feel the part?
But Stevie.
How's my star director?
Oh, man. With searchlights.
Searchlights. I got an idea.
Oh.
Yeah. Well, little sequin numbers and the limos. Oh, premieres. Oh, yes, ma'am.
Oh.
Of course, ma'am. And the press and the barrage of lights.
Jo, skurwysyny.
I'm just gonna keep on running.
Ja tylko czekam na windę. Dzień dobry, czy mogę się dołączyć? Dziękuję. POV monitoring, który czuje, że coś nie gra.
Nothing but 100s.
No i tyle momentów w jednym momencie. Do widzenia.
Does anyone see my attaché?
Ja już stąd wyjeżdżam. No, Żydzie, nie wskakuj mi pod koła. O kurde. No spadłem znowu, w tym samym miejscu. No co to jest? Pierdolę, wolę sobie od nowa zacząć misję, żeby mieć więcej czasu. Ja pierdolę, ja mam jakiegoś pecha do tej misji. Ło. Co prawda się rozjebałem, ale plus jest taki, mam checkpoint. Niedobrze. Nie nowa gra. Może gdybym spróbował podjechać do Ammunition? Nie wiem, jak daleko też jestem. Znaczy nie do Ammunition, tylko do Paint Spraya.
No i dupa. Mogłem pojechać do Pay 'n' Spraya, kiedy miałem okazję.
I'm thinking we might print something. A newspaper, a magazine.
Oh, crap, Sonny. Low-grade crap. I've always fancied printing money. It ain't too hard. You know, I've been doing it on a small scale for years.
Look at the arse on that. Oh, all right, girls, you're lost, mate, innit? All right, me old China. How's it hanging?
What do you know about counterfeiting?
Oh, I'm fine, Paul. How about you?
Come here.
Oh!
Come on, man. You think you can
Już kuźwa mać, ja nie mam szczęścia. Kobiety z bronią, co? Vice City nigdy nie przestaje zaskakiwać. O ty suko.
Our new management team.
Which gang are you?
Well, I'm not part of any gang, actually.
What's your goddamn name, kid?
Vercetti. Tommy Vercetti.
Our new management, the Vercetti gang.
Mój sąsiad, hej. Zaraz się podwiozę.
This is my fare. Back off, asshole.
No, sąsiada mi jeszcze będziesz kradł?
Come on, come on, get in, quick. Okay, okay, please, don't hurt me.
A, podpalił się, ale ja muszę uciec. Ale idiota. Serio, warto było ryzykować dla takiej roboty? Oczywiście, że tak, ale tylko u Kaufmana, nie u jakichś słabych taksówek. Kurwa, ja tu mógłbym marketing robić. A, czyli pozbywam się jednak sąsiada, wyzywam go tak, wyrzucam go na lotnisko. Do widzenia, sąsiedzie, nigdy cię nie lubiłem. To jest Vice City, to jest biznes. Tu trzeba odpierdalać wszystkich, którzy mogą ci zagrozić.
This is not a big deal.
Kurwa, musiał podlecieć ten whistle z tą pałą. To nie Rosja, żeby pałowali wszystkich. Jedziemy po Mercedes. Plot twist, to nie jest Mercedes. Tu będzie zaraz rozpierdol.
No sign of Mercedes.
Ciekawe dlaczego. To chyba nieuczciwa walka, tak mi się coś wydaje.
Pierdolło mocno.
I knew it!
What's wrong with you?
A child! A dirty, stinking, sniveling, snotting, vile, puking, crying little baby. A baby! An awful, horrible, disgusting little boo-hoo! Mommy doesn't love you. You little shit!
Ow, calm down.
Jak z wielkiego bandyty posiadającego gang i wiele biznesów stać się lodziarzem? Proste, logiczne. Na to mogę wydać 600 dolarów. Mi to tam wisi i powiewa. Tak może być.
Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land.
Oh, I wouldn't worry about any of that. This place seems perfect.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
Oczywiście, że stoi. Z tyłu stoi auto autyzmu. No to oficjalnie jestem w dupie. Mam tylko 69 dolarów. Ile jest wyścigów? 6 wyścigów. Dobra, podejmę się każdego. Nie stać się na udział. A muszę mieć 100 dolarów. To fajnie. To trochę jeszcze minie, zanim sobie zarobię. Dobra, mam już 500 dolarów, bo odjebałem ziomków. Nie odjebałem, po prostu pożyczyłem. Kurwa, checkpoint pierdolony.
Tak.
Nie no, tamten niebieski garnitur to było takie chujostwo. W końcu mam dobry garnitur, którego jestem godzien. Którego Tommy jest godzien. No, czy to nie jest piękny strój, a nie jakiś taki gejowy jak tamten niebieski? Piękny.
300 horsepower engine.
No nie, to są te dwa debile, które pracowały dla Ziżeja, tego cygana w garażu w San Fierro.
Fiberglass hull. She just shoots through the waves. She can do like 0 to 60 in 4 seconds flat, dude.
O nie, znowu.
She can hold like 20 bales of best Jamaican
Dobrze, że nie ten zero, zero.
Yeah.
smoke right in the hull.
So go ahead, dude.
Bo tamten to był dopiero przeklęty.
She's ready to fly.
Pamiętaj, Big Bensie. Zawsze będę o tobie pamiętać i o tym tragicznym miejscu. Nigdy ci się to nie należało, przyjacielu. Suwali się między tymi paczkami te skurwysyny głupie. Ale ja cię pomszczę jeszcze, Big Bensie, kiedyś. Ja cię kurwa pomszczę jeszcze. No nie!
No. Pierdolę to. No nie wierzę, ta paczka jest przeklęta. O, w końcu mi się to udało. Aż się dziwię, że tu przed chwilą sfailowałem, jak mi jeszcze 40 sekund zostało. O kurwa. Z tekstury ja się nie chcę wbijać. Teraz to jestem w dupie. Łódź mi wybuchła, a ja jestem na tym gzymsie jebanym. Jak ja stąd bez zgonu wyjdę, nie wiem.
Oh.
Okay, what's the emergency?
Oh.
Who?
Oh, Tommy. Some mob thugs said they'd come to take their cut.
Oddawać moje pieniądze.
What were you trying?
I co próbowaliście? Czy do Sunshine Autos? A, obieracie słabe biznesy. Stocznia, Sunshine Autos. No, naprawdę. Moglibyście lepsze biznesy obierać.
You have to annihilate everything in your path in a blind rage.
I trusted you, Tommy, and you disappointed me. But at least someone in your chicken shit organization knows how to do business. Isn't that right, Lance?
Sorry, Tommy, this is Vice City. This is business. <laughs>
You sold us out.
No, I sold you out, Tommy. I sold you out. The real cash is upstairs in the safe.
So, Tommy, what was the big plan? You think I just take the fake cash, save face, and run away with my tail between my legs?
No. I just wanted to piss you off before I kill you.
Przepraszam cię, Lance, ale zdradziłeś mnie, więc musiałem cię zdjąć.
This is the last chance for Lance Vance. You took 15 years from me, Sonny, and now I'm gonna make you pay.
You still don't get it, do you? I own you, Tommy. Those 15 years were mine to spend. Get him, boys. He never...
Zginiesz, ty zajebana kurwa Sonny Forelli. Nie wystawia się mnie, ty giniesz, ty kurwa zajebany chuju. Giniesz, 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 kurwa, giniesz. Nie macie, jesteś trupem, kurwo jebana.
'Cause there ain't no up north anymore.
It's all down south now.
Wait, does that mean what I think it means? Tommy, baby!
And what do you think it means?
That we're in charge. I mean that you're in charge. Oh, Tommy!
You know, Ken, I think this could be the beginning of a beautiful business relationship. After all, you're a conniving, backstabbing two-bit thief, and I'm a convicted psychotic killer and drug dealer.
I know. Ain't it just beautiful?
Piękna gra. <laughs> Popłakałem się. A właśnie, bo ja... O kurwa, napisy końcowe, ja muszę wystawić opinię o tej grze. Bardzo mi się podobała, bo to jest GTA. Teraz... Kurwa, ale mi się... Muszę iść w kibel, sorry. Ostry tacos robi wszystko. Zastanawia mnie dalej jedna rzecz. Dlaczego Tommy nie może chodzić w samych gaciach?
Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej. Podjeżdżam Bentleyem, ej, ty mieszkasz Betlejem, ej, twój stary jest gejem, ej, smaruję cię klejem, ej.